Hej, co porabiasz?
Łowię ryby.
No i jak, biorą?
Na razie nie, no ale nie poddaję się.
No to na razie, pa! Ty nawet nie umiesz. Co? Umiem. Dobra, pokażę ci. Patrz.
Patrzcie, patrzcie, co zrobiłam.
Rybka, ale jakaś inna.
Ej, no a może ona jest chora? A może ona jest magiczna?
Jak ta złota rybka, co spełnia życzenia.
Nie wiadomo, spytajmy, czy jesteś rybką, co spełnia życzenia?
Co? Marzenia? Nie. Jestem rybką, co spełnia życzenia.
Wow, prawdziwa magiczna rybka, o co by tu ją poprosić?
Jest!
Hurra!
Hurra!
Ej, nie pchajcie się.
Ej, nie pchajcie się!
Zabieramy ją, wy maluchy nie będziecie wiedzieć, co z nią zrobić. Właśnie zmarnujecie życzenia.
Oddawaj, jest moja, powiem to pani.
Tak, idź, poskarż się pani, że ci zabraliśmy magiczną rybkę. <laughs> Z koleżankami się nie podzielisz. Pierw my powiemy swoje życzenia, potem wy powiecie swoje. O co tu by ją poprosić? Już wiem, może o całą torbę złota.
To bardzo dziwne życzenie, ale proszę.
O, patrz co mam! Co? Chciałem złota, a nie błota.
Torba błota, torba błota, torba błota.
Dobra, teraz ja, ty nie umiesz prosić. Chodzę do szkoły muzycznej, chciałabym nowy saksofon.
Proszę, oto twoje życzenie.
O, wow, ja też mam prezent. Co to ma być? Przecież to nie jest saksofon. O, fu, salceson. Salceson! Bierz sobie tą swoją rybę, ona wszystko przekręca.
Jestem już starą rybką. Przez tysiące lat spełniałam życzenia. Trochę nie dosłyszę na jedno ucho, a drugie zatkało mi się mułem. Niestety każdy ma tylko jedno życzenie. Następne proszę.
Szkoda cię, rybko, jesteś już stara. Moje życzenie jest takie, byś była znów młoda.
Wow, super, dziękuję wam z całego serca. Znowu mogę szybko pływać, jak młodzieniaszek. Nikt jeszcze dla mnie tego nie zrobił. Jakie macie życzenia?
Żeby nie było wojen na świecie. Żeby wszyscy byli zdrowi.
Żeby każdy miał dużo pieniędzy.
Wasze życzenia są spełnione.
Patrzcie, patrzcie, co jest w dzisiejszej gazecie. Na świecie nastał pokój, wszystkie kraje toczące wojnę podpisały pokój.
Wynaleziono szczepionki na różne choroby i wirusy, żeby ludzie dożywali sto czterdzieści lat.
Wow, rzeczywiście, wszystko się spełniło.
O, już wiem, o co nie poprosiłem. Tak miałem ochotę na żelki. Co? Żelki? Ej, sprawdźcie lepiej kieszenie, przecież prosiliście o pieniądze. O, hurra, patrzcie co mam. Zapraszam was na żelki i lody.
Yeah!
Idziemy, idziemy.
Wędkarz się nie patrzy na dzieci, tylko się patrzy w wędkę, bo może być branie, cięcie. A ryba? A ryba została.
Wow, prawdziwa magiczna rybka, o co by tu ją poprosić?
Jest!
Zabierają, zabieramy ją.
Jeszcze raz.
Torba włosa.
Dobrze, uwaga i akcja.
To marzenia. Nie jestem rybką, co spełnia życzenia.
Nie.
Wow, super, dziękuję wam z całego serca. Znowu mogę szybko pływać młodzień, jak młodzieńcza. Młodzień.